Tu żytko, tam pszenżytko. Mniejsze, ale jakieś zielone jest. Nie jest jeszcze źle na górze. Trochę miejscami może przypleśniała, za gęste urosła szpierzyna. Sarny wyjedli, to by lepiej przezimuje. Kawał powyzerali. Placów wolnych je. Na razie wapno, zaraz normalnie inne będzie trzeba stosować. Wapno, żeby mi wsiąknęło, bo popadać ma.